Siemano, witam was bardzo serdecznie, G four Skins, moi drodzy, mamy pięćset złotych. No i co, dzisiaj kolejna skrzyneczka z evenciku, a zarazem jest to skrzynka za cztery złote, więc najtańsza po prostu. Ale pamiętajcie oczywiście kod promocyjny HEZIK, macie plus pięć procent przy doładowaniu, a my oczywiście lecimy z tą skrzyneczką. Mam nadzieję, że coś tutaj fajnego zdołamy sobie zrobić. Co prawda jest to skrzynka dość tania, ale mimo wszystko może akurat tam poszczęści się w tym wypadku, bo w ostatniej skrzyneczce no tak średnio bym powiedział. I tutaj, moi drodzy, jest ta S S G, ok, pięć złotych do przodu, myślę, że całkiem ok. Jak na skrzynce za dwadzieścia złotych, to jest, moi drodzy, akurat dużo. E, tutaj będzie już gorzej. No właśnie, ale dziewięćdziesiąt groszy to jeszcze, że tak powiem, nic się nie dzieje. Według mnie musimy sobie, moi drodzy, trochę to przyspieszyć. W każdym razie sześć ziko do przodu. No tutaj nawet trzy, nie, no jak na razie, moi drodzy, odpukać, dobra, teraz znowu zabrało, więc w sumie już nie jest dobrze. Oho, pochwaliłem skrzynkę i teraz mnie jebie na kaskę. No, tego, tego akurat się nie spodziewałem. Albo się może i spodziewałem, piętnaście złotych przynajmniej teraz, okej. Akacza dało tutaj kolejnego akacza, trzy akacze, które są dość takie spoko, że tak powiem. No to o tyle dobrze, ale i tak nie zmienia faktu, że coś tam zabierze, coś tam odda. I tutaj znowu to samo, tam dwa złote straty. Aha, teraz już znowu nie oddaję. Ale pasowałoby, żeby coś fajniejszego, ale na przykład ja bym był bardzo zadowolony na przykład z takiego kałaszka, albo po prostu tutaj te cztery kałaszki są naprawdę spoko, Redline'a z chęcią bym przygarnął, ale szanse na nie są dość nikłe. Hej, no kurwa mać, no tak dobrze było, a teraz zjebało się, dobra, przynajmniej teraz sześć złotych, teraz kolejne sześć, to może jeszcze kolejne dziesięć na przykład, no nie, minus trzynaście, to sobie wygadałem, minus czternaście, no to super. Dobra, zaczyna się robić yy, nieprzyjemnie, chociaż teraz przynajmniej dwanaście złotych. E, dobra, trzy ostatnie skrzynki sobie możemy otworzyć i lecimy oczywiście do... Wow! Co my tam na końcu dostaliśmy? Bo tam było trzydzieści dwa, ja nie zwróciłem uwagi. No dobra, no i... O, chyba kałaszka. Albo nie. Tak, kałaszka dostaliśmy, okej, w porządku. Tego akurat się nie spodziewałem, bo tam kałach nawet procenta nie miał. A o dziwo go dostaliśmy, więc spoko. A właśnie, nie sprawdziliśmy, czy jesteśmy w ogóle na plus, czy na minus. No na minus, moi drodzy, akurat mnie to nie dziwi, ale nie jest to jakiś super duży minus. Tam siedem, no pięćdziesiąt złotych, bo mieliśmy czterysta osiemdziesiąt, a mamy czterysta trzydzieści cztery, więc okej, powiedzmy, wybaczamy, to nie jest źle, sześć ziko dostaliśmy z trzech praktycznie, więc spoko. Dwukrotność tego. Teraz jakiś agencik tutaj nam przypadnie, no ale tu niestety już agent nie dał profitu. Dobra, moi drodzy. <clears throat> Zasycha w gardle, muszę się napić wody, soreczka, muszę to zrobić. Dobra, jest, o, do dupy bizon. Bizon to tak średnio bym powiedział. Mm, dobra, ale dużo tych skinów takich tanich, ale w sumie dużo tych otworzyliśmy tych skrzyneczek, no w sumie no jakby na to nie patrzeć, to ponad sto. Mm.
Jest Galil, ale też również nie zwrócił nam się. Szkoda, że nie da się więcej itemów do tego kontrakta wrzucić. Tak to bym wrzucił wszystko i bym, bym patrzył, co się dzieje, a tak to po dziesięć, no niby dziesięć skinów też nie jakoś jest to jakoś mało, no ale wiadomo, że trochę pieprzenia jest z tym, jeżeli otwieram na przykład dużo skrzyneczek. Ach, dziewięć znowu, kurwa mać. dwadzieścia pięć, okej. Jest jakaś petka za moi drodzy, akurat dziewiętnaście, ale... Czyli w dupę sześć złotych, jednym słowem. A myślałem, że może akurat jest rewolwer. Rewolwer, rewolwer to akurat skin, którego lubię, którym gram ogólnie w C S-ie, przyzwyczaiłem się, ale niestety dał nam mega stratę, bo z pięćdziesięciu dostaliśmy dwadzieścia sześć. O Jezu, czemu to tak słabo nam tutaj oddaje? Dlaczego nie może dać nam czegoś lepszego, żeby, nie wiem, na przykład powiedzmy, no tutaj z pięćdziesięciu mogło być sto czterdzieści pięć. No jest pięćdziesiąt sześć, więc też lipa. Ale nie jest tak tragicznie, bo przynajmniej te dwa złote w plecy. S S G pięćdziesiąt pięć, no i tutaj w dupę jedenaście złotych. No dlaczego? Oj, tu już sto czterdzieści cztery. Jak nam nie da czegoś fajnego, no to ja już nie wiem. sto trzynaście. Ja pierdzielę, moi drodzy, no cóż jest nie tak. Dobra. Niech się dzieje wola nieba, wszystko. Jezu, Famasa dostaliśmy. Co jest? dwieście trzydzieści jeden złotych. Z trzystu pięćdziesięciu. No szkuwa mać, co to się w ogóle od Janie Pawla. Dobra, zróbmy tak, czterdzieści procent. To. I cyk, lewa strona. No i chuj mi w dupę. Chciałem zarobić, znaczy chciałem odrobić, a niestety, jak zwykle, musiało iść nie po mojej myśli. No nic, moi drodzy, no cóż ja poradzę, no niestety tak się stało. Myślałem, że ten ostatni upgrade siądzie, a tu niestety ostatnio dopisywało, jeżeli chodzi o ostatnie upgrade'y, a tu niestety cyk, koniec. No nic, moi drodzy, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do kolejnego. Siema!